Wchodzimy na główną stronę w w w kropka ortomedico kropka p l. Widzimy na górze bramkę do wpisania potrzebnych danych. Numer zlecenia N F Z to tak zwany trzynastocyfrowy kod. Powinniśmy go otrzymać od lekarza przy wizycie w przychodni lub poprzez teleporadę, na przykład S M S-em. Jeżeli otrzymaliśmy papierowe zlecenie w formacie kartki A cztery, to na górze w lewym górnym rogu znajduje się rubryka Unikalny numer identyfikacyjny i to jest właśnie ten numer. Po wpisaniu numeru zlecenia wpisujemy numer PESEL pacjenta, na którego było wystawione zlecenie. Następnie wpisujemy numer telefonu potrzebny do zweryfikowania. Na telefon o podanym numerze po paru sekundach od akceptacji przyjdzie S M S z kodem do wpisania w kolejnym polu. Wpisz kod S M S. Wpisujemy teraz ten kod S M S, który przyszedł nam na podany numer telefonu. Teraz powinniśmy odczekać około od piętnastu do trzydziestu sekund. W tym czasie sprawdzane jest zlecenie i za chwilę będziemy przekierowani na właściwą podstronę, gdzie będziemy wybierali produkty, które w ramach zlecenia możemy zrealizować. Teraz musimy wybrać, na jaką liczbę miesięcy chcemy zrealizować zlecenie. System podpowie nam, na jaki czas zostało wystawione zlecenie N F Z, to znaczy na ile miesięcy możemy zrealizować, a kiedy będziemy musieli starać się o nowe zlecenie.